Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego. Każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne.
Chwała Tobie, Królu wieków.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wśród tłumów słuchających Jezusa odezwały się głosy: ten prawdziwie jest prorokiem. Inni mówili: to jest Mesjasz. Jeszcze inni: czy Mesjasz przyjdzie z Galilei? Czy Pismo nie mówi, że Mesjasz będzie pochodził z potomstwa Dawidowego, miasteczka Betlejem? I powstała w tłumie różnica, rozdwojenie z jego powodu. Niektórzy chcieli go nawet pojmać, lecz nikt nie odważył się podnieść na niego ręki. Wrócili więc strażnicy do kapłanów i faryzeuszów, a oni rzekli do nich: czemuście go nie pojmali? Strażnicy odpowiedzieli: nikt jeszcze nigdy nie przemawiał tak, jak ten człowiek przemawia. Odpowiedzieli faryzeusze: czy i wy daliście się zwieść? Czy ktoś ze zwierzchników lub faryzeuszów uwierzył w niego? A ten tłum, który nie zna prawa, jest przeklęty. Odezwał się do niego jeden z nich, Nikodem, ten, który przedtem przyszedł do niego. Czy prawo nasze potępia człowieka, zanim go wpierw przesłucha i zbada, co czyni? Odpowiedzieli mu: czy ty jesteś z Galilei? Zbadaj, zobacz, że żaden prorok nie powstaje z Galilei. I rozeszli się, każdy do swego domu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kiedy jest jakaś premiera filmu czy sztuki, zbierają się recenzenci, dziennikarze, ludzie znamienici, no i przypatrują się i potem oceniają, czy film, sztuka dobra, czy nie. Ale ponoć najlepszymi recenzentami są ci z drugiego planu. O, to bileterka, może szatniarz, może jakiś statysta, który tam stoi. No i ludzie, którzy potem na tę sztukę albo idą, albo nie idą. Jak to się powiada, głosują nogami. Przychodzą albo nie przychodzą. I ci potrafią najlepiej ocenić wartość. Ci wszyscy tacy przemądrzali nie zawsze mają dobre wyczucie. Ostatnio mieliśmy w Polsce taki film odznaczony na całym świecie wielkimi nagrodami. Już z góry było wiadomo, że będzie najważniejszy, najlepszy. No ale na widowni plajta. Ludzie na ten film nie chodzą. A więc nieraz te różnice są. Ale dlaczego o tym mówię? Dzisiaj, jak słyszeliśmy, faryzeusze knują przeciwko Jezusowi. Zastanawiają się, jakby można było go podejść. A czy pochodzi z Galilei, czy nie z Galilei, czy Mesjasz, czy nie Mesjasz. Filozofują, jak ci nasi, tacy, o których się mówi, wykształciuchy, żeby coś tam znaleźć, coś, co by im odpowiadało. I kto przychodzi? Wysyłają strażników, żeby pojmać Pana Jezusa, a oni zachwyceni. Prości ludzie, strażnicy. Przyszli i słyszeliśmy słowa. Jakie? Żaden człowiek tak nie przemawiał jak on. Nikt jeszcze takich słów nie mówił. Oni i tłum, który szedł za nim, oni właśnie zagłosowali, kto naprawdę ma rację. Nie ci finezyjni tacy myśliciele, pseudomyśliciele, tylko właśnie ci najzwyklejsi, najprostsi ludzie mieli wyczucie, co jest prawdą, co jest właściwe, co niewłaściwe. Taka mądrość ludu. I to jest w narodach, w naszym narodzie polskim przez wieki się to przejawiało. Różnych mieliśmy władców, różnych mędrców, ale lud zawsze był najmądrzejszy. Chociaż faryzeusze znaleźli właśnie dla nich słowo, że daliście się zwieść. I już zaczęła się manipulacja również nad tłumem. Zaczęli siać wrogą propagandę. I co się stało? Ten tłum, który tak szedł za Jezusem, słuchał Go, potem krzyczał: ukrzyżuj. A więc ta trucizna wsączana przez tych ludzi, no, takich nieraz zdawałoby się Filozofujących pseudomyślicieli potrafi zrobić dużo szkody, również i w umysłach całego tłumu, i w umysłach całego narodu. Znaleźli jedno słowo: zwodzili was. I oni potem, no może rzeczywiście, może byliśmy zwodzeni. Tak to bywa z tą propagandą, że nieraz mówimy o mądrości tłumu, a nieraz o bezmyślności. My też wszyscy jakoś razem tworzymy ten tłum wiernych lub niewiernych. Musimy być bardzo precyzyjni, staranni, nawiązywać tę relację osobistą z Panem Jezusem. Jeżeli ja dobrze kogoś znam, jeżeli z Nim rozmawiam, jeżeli z Nim przebywam, to wtedy jestem odporny na truciznę, która przychodzi z zewnątrz. Wtedy zachowuję trzeźwy rozum. Jeżeli nie ma, jeżeli tego brakuje, tej więzi osobistej, w odniesieniu do Pana Boga, modlitwy, rozmowy z Nim, liczenia się z Nim na każdy dzień, rozmawiania o Nim, sięgania do Jego mądrości, do Pisma Świętego, to łatwo mi głowę zatruć. Jesteśmy nieraz świadkami. Ktoś mówi, a no właśnie, tam syn czy córka chodzili do kościoła, byli bardzo blisko Pana Boga, a potem gdzieś tam pojechali na wakacje, czy gdzieś zamieszali im w głowie. Tak, i wracają potem zupełnie inni, poznać ich nie można. Sąsiedzi, znajomi nieraz poczytali trochę gazet, poglądali trochę telewizji i już im w głowie się pokręciło. Nie, no my to mamy teraz swoje zdanie. Jakie swoje? Łyknęli truciznę. I potem znaleziono jakieś słowa, które tam potrafiły wytłumaczyć to, co oni robią, i już wszystko jest w porządku. Tak, moi drodzy, jest w nas zdrowy taki duch, zdrowe rozumienie życia Pana Boga, ludzi, ale też potrafimy absorbować przeróżne trucizny. Bardzo uważajmy na to, aby się strzec, mieć w sobie jakieś sito, żeby to, co jest zatrute, do nas nie dochodziło. Sprawdź swoje sądy. Czas Wielkiego Postu jest właśnie też czasem takim wmyślenia się w siebie. Mówiłem o rachunku sumienia, to przed spowiedzią, ale taki rachunek ze swego życia, ze swojej postawy też warto zrobić. Czy nie ma we mnie jakiejś zewnętrznej trucizny? A odszukajmy tego, co piękne jest.
Wartościowe, jak złoto szlachetne. Miłość do Boga, wierność Jemu i trwanie w jedności z Nim. To są te wartości największe, które nas osłonią przed różnymi truciznami tego świata, które chcąc, nie chcąc jakoś wchłaniamy, przyjmujemy. Obyśmy się nimi nie zatruli. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Miłosierny Boże, kieruj naszymi sercami, bo bez Twojej pomocy nie możemy się Tobie podobać. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Pan mnie pouczył i dowiedziałem się, wtedy przejrzałem ich postępki. Ja zaś, jak baranek oswojony, którego prowadzą na rzeź, nie wiedziałem, że powzięli przeciw mnie zgubne plany. Zniszczmy drzewo wraz z jego mocą, zgładźmy go z ziemi żyjących, a jego imienia niech już nikt nie wspomina. Lecz Pan zastępów jest sprawiedliwym sędzią, bada sumienie i serce. Chciałbym zobaczyć Twoją zemstę nad nimi, albowiem Tobie powierzam swoją sprawę. Oto Słowo Boże.
Panie mój Boże, Tobie zaufałem. Panie mój Boże, Tobie zaufałem. Panie Boże mój, do Ciebie się uciekam. Wybaw mnie i uwolnij od wszystkich prześladowców, zanim jak lew ktoś nie porwie i nie rozszarpie mej duszy, gdy zabraknie wybawcy. Panie mój Boże, Tobie zaufałem. Panie, przyznaj mi słuszność według mej sprawiedliwości i niewinności, która jest we mnie. Niech ustanie nieprawość występnych, a sprawiedliwego umocnij. Boże sprawiedliwy, który przenikasz serca i sumienia. Panie mój Boże, Tobie zaufałem. Bóg jest dla mnie tarczą, co zbawia ludzi prostego serca. Bóg sędzia sprawiedliwy, Bóg codziennie pałający gniewem. Panie mój Boże, Tobie zaufałem.
Niech oblicze Twe, Panie mój, zajaśnieje nad sługą Twym. Niech przenika mnie Jego blask.